Cześć, jakiś czas temu y, pokazywałem Wam unboxing gry Karak od Albi, dwóch do pięciu graczy, y, czas rozgrywki około czterdziestu do czterdziestu pięciu minut, od siódmego roku życia. I powiedziałem Wam, że pogram i powiem Wam, czy tę grę warto zagrać, dlatego że słyszałem bardzo dobre opinie na temat gry Karak. Mówiono mi, że jest świetna, że się dzieciaki świetnie bawią. Moje dzieciaki chciały w to grać, dużo zagraliśmy i w dodatku zagraliśmy jeszcze w dodatek. Taki, takie, taka, taka się stała rzecz. Dodatek Karak Regent, który wprowadza nowe postacie, nowe rzeczy. Za chwilę Wam o tym opowiem. Także tak naprawdę zagraliśmy dość dużo partii w Karaka, a potem dość dużo partii w Karaka Regent. Więc ja już biorę te pudełka i pokazuję Wam, o co chodzi w grze, a potem powiem Wam, czy to jest fajne, czy faktycznie ta gra zasłużyła na miano takiej dobrej gry planszowej dla dzieci. Każdy z graczy wciela się w jakąś postać. Dostajemy taką płytkę, na która, która ma te jakby takie wgłębienia i każdy wybiera postać, którą będzie się poruszał. Ta postać ma jakieś specjalne cechy i swoją oczywiście dwustronną figurkę, którą będzie poruszała się po lochach. Chodzimy po lochach po to, żeby zabijać potwory, żeby zgarniać skarby i na koniec gry wygrywa ten, kto ma najwięcej, zebrał najwięcej skarbów. Na tej planszeczce, oprócz tego, że umieszczamy swoją płyteczkę, umieszczamy swój poziom życia, mamy miejsce na dwie bronie, na klucz oraz na trzy zaklęcia. Każdy z graczy może e, kieruje inną e, osobą, mamy, każda ma inne, inne jakby zdolności i właśnie macie dość duży wybór. Jeżeli jeszcze macie właśnie dodatek Regent, to wybór tych postaci jest bardzo duży. Mamy młodych, starych, kobiety, mężczyzn, także tak naprawdę mamy dużo możliwości do, do wyboru i dzieciaki mogą sobie testować różne specjalne zdolności, które ci bohaterowie mają. One są dość proste i odnoszą się do tego, co robimy w grze. A w grze robimy eksplorację właśnie tych przysłowiowych lochów. Zaczynamy od takiej komnaty. W tej komnacie stoimy sobie w tej komnacie i w swoim ruchu gracz może poruszyć się do czterech pól. Jeżeli wychodzi z komnaty, to z, mamy tutaj tych kafelków bardzo dużo. Ciągniemy sobie kafelek, dokładamy go tak, żeby oczywiście pasował do, drogą do tego miejsca, z którego przychodzimy i możemy się poruszyć. Jeżeli na kafelku znajduje się komnata, czyli tak jak tutaj, to przed poruszeniem się z woreczka wyciągamy, z czym się będziemy tam, co tam będzie. I co może być na tych kafelkach? Mogą być potwory, takie jak mumia na przykład. Mogą być pająki jakieś. Mogą być w dodatku e, takie truposze. Każdy z tych potworów, które spotkamy, ma swoją siłę. Jak widzicie, może być od sześciu do jedenastu. E, mamy tam dwunastki, mamy piątki i najbardziej kozacki to jest smok, który ma siłę piętnaście. Po wyciągnięciu czegoś, powiedzmy, że wyciągnąłem takiego szczurka, Wchodzę sobie na niego i muszę z nim walczyć. Jeżeli walczę, biorę dwie kości, rzucam kostkami i teraz porównuję moją siłę z siłą szczurka. Mega tragiczny, tragiczny rzut, bo jeżeli mam mniejszą siłę niż szczurek, to szczurek mnie gryzie, każe mi odejść w to miejsce, z którego przyszedłem i tracę jakby jedno życie. To tak bardziej może nie życie, co powiedzmy jakiś tam poziom przytomności. Jeżeli rzuciłbym lepiej trochę, powiedzmy, że tak, o, zobaczcie, jaki ładny rzut, to pokonuję takiego potwora, bo moja siła jest wyższa i dostaję nagrodę. Jeżeli chcę, to taką nagrodę od razu sobie mogę zamontować. W tym momencie do każdego rzutu będę miał e, taki plus w postaci, zawsze będę dodawał więcej jedno obrażenie. No jak się możecie spodziewać, im lepszy, im trudniejszy potwór, tym lepsze rzeczy trzyma. Jeżeli powiedzmy pokonałbym potwora takiego i chciałbym mieć to, a nie jakieś tam sztyleciki, to mogę oczywiście to zrzucić, wymienić sobie na swoją, na swoją postać, a to ktoś inny może tu przyjść i sobie wziąć. Czyli w moim ruchu mogę wyciągnąć coś, trafić na korytarz, mogę trafić na komnatę, wtedy muszę coś wylosować. Wśród tych wylosowanych rzeczy może być jeszcze zamknięty skarb. Żeby go otworzyć, muszę mieć klucz, a żeby mieć klucz, muszę pokonać wcześniej strażnika, który ten klucz trzyma. Jak go pokonam, mam klucz. Jeżeli powiedzmy w kolejnym jakimś tam ruchu, powiedzmy, że robię raz, wchodzę tutaj, dwa, mogę się zatrzymać, skończyć swój ruch, oddać klucz i wziąć sobie skarb, a skarb to punkt zwycięstwa. Czyli tak naprawdę cała gra polega na tym, że sobie będziemy budować te lochy, będziemy sobie eksplorować te lochy, będziemy rzucać kostkami z modyfikatorami, bo możemy właśnie używać swoich, e, swoich e, broni, możemy używać zaklęć, na przykład mamy zaklęcie leczenia się, możemy, mamy zaklęcie supermiecza, które daje nam jednorazową dopałkę do ataku, potem to odrzucam, ale tutaj mamy też mumię. Mumia jest bardzo fajna, jak ją pokonamy, to możemy któremuś graczowi innemu rzucić taką klątwę i powiedzieć: teraz od teraz nie używasz swoich specjalnych zdolności. Także tak naprawdę to, co wylosujemy, to, w którym kierunku pójdziemy, to, jakie nagrody będziemy mieć, na przykład tutaj widzicie, za dwunastkę jest po prostu automatycznie dostajemy punkt zwycięstwa. To wszystko zależy oczywiście od nas. Wśród tych kafelków mamy jeszcze dwa specjalne kafelki w podstawce. Mianowicie mamy teleport. Jeżeli ja położę teleport, powiedzmy tutaj, i ktoś inny położy teleport, powiedzmy tutaj, to w tym momencie te dwa miejsca są połączone i można sobie po prostu pomiędzy nimi przechodzić. To jest bardzo fajne, jak <clears throat> szukamy konkretnej rzeczy albo polujemy na konkretnego gościa. Oprócz tego mogą być jeszcze takie miejsca. To jest taka fontanna, w której możemy odzyskać swoje życie. Możemy wejść na takie pole i wszystkie y, zakończyć tutaj ruch i powiedzieć leczymy się. Wtedy leczymy się do, y, do góry, czyli wszystkie swoje serduszka y, odwracamy. Także mm, w trakcie gry możemy chodzić korytarzami i nic się nam nie będzie działo, będą to korytarze, będą to puste korytarze. Możemy napotyka-, napotykać potwory, możemy zbierać porzucone przez innych świetne jakieś tam bronie albo mniej świetne. Możemy próbować otwierać skarby albo leczyć się. I to wszystko tak naprawdę. Tych kafelków jest bardzo, bardzo dużo. Ten loch, który powstaje, jest bardzo, bardzo duży, a runda jest bardzo szybka, bo tak naprawdę szybko decydujemy, co chcemy zrobić. Walka jest bardzo prosta, rzucamy, sumujemy, porównujemy swoje koszta, to wszystko. Gramy tak do momentu, aż utłuczemy tego, tego łobuza, bo to jest bardzo ważne, to jest taki, taki smok, który jak widzicie ma piętnaście, więc żeby go utłuc, to musimy mieć jakieś specjalne zdolności, bo na dwóch kaszustkach tego nie zrobimy. No i w momencie, gdy ktoś pokona smoka, dostaje on jego skarb, który jest wart półtora punktu i wcale to nie znaczy, że on automatycznie wygrywa grę, bo wtedy właśnie liczymy, ile mamy zebranych wcześniej skarbów i wygrywa ta osoba, które, która ma tych skarbów najwięcej. Oprócz tego, tak jak powiedziałem, mamy tego regenta. Regent wprowadza dwie ważne bardzo zmiany. Pierwsza zmiana to jest coś takiego, to pozwala nam walczyć z innymi graczami. Mamy arenę i możemy zaprosić innego gracza, żeby ze sobą wzajemnie e, walczyć. I e, takich płytek, zaraz sprawdzę, w instrukcji chyba jest pięć, z tego co pamiętam, nie chcę was, e, nie chcę was oszukiwać, e, ale takich płytek jest e, cztery, tak? Sześć aren, przepraszam, sześć aren. I mamy jeszcze jedną specjalną płytkę, tak zwaną przeklętą komnatę. Przeklęta komnata działa w ten sposób, że wchodząc na taką komnatę, rzucamy sobie kostką i możemy właśnie dostać tą, tą klątwę, która wyłącza nam specjalną zdolność. Mamy tutaj też y, dwa specjalne nowe, nowe, nowe potwory. Ten y, pozwala, wprowadza negatywną interakcję, mogę kogoś rzucić czar, zabierając mu kawałek życia. I mamy jeszcze, już go wcześniej pokazywałem, mamy jeszcze magiczny pocisk, tak się też, tam mrożąca pięść to się nazywa, przepraszam, która zadaje, zadaje nie jedno, a dwa obrażenia. Mamy też w tym dodatku możliwość grania z Władcą Karaku. To jest ta płytka, której Wam na początku nie pokazywałem, bo Władca Karaku to jest, wygląda tak, tak jakby ma specjalną swoją płytkę i działa to wtedy, że sytuacja wygląda w ten sposób, że jak gramy sobie z, z scenariuszem, to jedna osoba wciela się w, w takiego władcę Karaku i on jakby próbuje nas dorwać. I muszę przyznać, że moje dzieci w ogóle nie chciały grać w tę wersję. Raz próbowaliśmy, zaczęliśmy ją grać. Jak on się pojawił, nikt nie chciał nim być i nie chcieliśmy w ogóle w to, w to, w to grać. Dlatego mało Wam o nim powiem, bo moje dzieci stwierdziły, że nie będą w to grać. Natomiast dużo Wam powiem na temat tego, na temat pozostałych płytek i tego, pozostałych jakby zdolności i tego, czy to jest fajne.
Nie wiem, czy to jest fajne na zasadzie takiej, że czy to jest obiektywnie fajna, czy nie fajna gra, natomiast moje dzieci zna, ze mną grały w to praktycznie codziennie, przez naście dni codziennie grałem jedną lub dwie partie w Karaka. Bawiłem się przy tym bardzo dobrze. Lubię budowanie lochów, więc ten aspekt przestrzennego budowania bardzo mi się podoba. No jest to gra losowa, bo jak będę rzucał, tak jak widzieliście ten pierwszy rzut, no wiadomo, za dużo w tej grze nie zrobię, ale jest to mniej więcej się wyrównuje, bo raz na jakiś czas spotkam takiego biednego, biednego potworka o sile pięć sześć, którego pokonam. Dostanę dzięki temu jakąś broń i w jakiś sposób to się rusza. Nie mieliśmy sytuacji, w której ktoś ewidentnie był z tyłu, ewidentnie ten los na niego wpływał, bo to się w jakiś sposób poprzez czas rozgrywki, poprzez długość rozgrywki w jakiś sposób się to, to się balansowało. Co więcej, to my mamy wpływ na to, czy chcemy kończyć tę grę, czy nie chcemy kończyć tej gry. Bo jeżeli pojawi się smok i smoka nikt nie ubije, bo na przykład nie ma takiej możliwości, żeby zdobyć piętnaście, to chodzimy wcześniej, musimy się napakować, musimy wykorzystywać te swoje specjalne zdolności i dopiero jak ktoś jest gotowy i ma poczucie, że wygra grę, może sobie tam pójść. Czas rozgrywki to około więcej trzydzieści, około trzydzieści czterdzieści minut, co jest takim moim zdaniem idealnym sweet spotem, bo nie jest za nudno, nie chodzimy, nie robimy cały czas tego samego, ale, ale trwa to tak idealnie, bo gdyby było krócej, to można mieć poczucie, ale po co tych płytek tyle jest, po co jest tych tyle żetonów, tego tutaj nie ma. Specjalne umiejętności, specjalne postacie w dodatku wprowadzają fajne rzeczy. Każda z tych umiejętności jest w jakiś sposób przydatna. Bardzo nam się to podobało, że nam się wydawało, że na przykład ten gościu, który tam jest mega mocny, o, on wszystko rozwala. Potem się okazało, że mój syn zagrał tym gościem i, i, i wygrał z tamtym. I się okazało, że w zależności od tego, w jaki sposób będziemy y, zarządzać tym, co robimy, bardzo wpływa na, y, na rozgrywkę. W tę grę gra mój pięcioletni, niepełna, niespełna pięcioletni syn i nie ma z nią najmniejszych problemów. On musi tylko pamiętać, jedną rzecz, którą oczywiście musi zrobić, to jest policzyć kości, które wyrzucił i to, jaką siłę ma on i porównać ją do, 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 tego, do tego potwora, z którym się bije. Więc jeszcze mamy tutaj aspekt edukacyjny, że ćwiczy sobie dodawanie w zakresie powiedzmy do piętnastu, do piętnastu, do osiemnastu, co też bardzo mi się podoba. Komponenty są bardzo fajne, wszystko jest bardzo ładnie namalowane. Ten element wyciągania, element budowania sprawia przyjemność. W dodatku wprowadzana jest ta, powiedzmy, nazwijmy to negatywna interakcja. Tutaj możemy mieć pecha, no to tak jak w przypadku gry podstawowej, to jest trochę losowe, nie, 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 nie bardzo nam przeszkadzało. Natomiast tutaj, jeżeli mieliśmy sytuację, w której nie chcieliśmy z kimś walczyć, po prostu wrzucaliśmy ten, tą, tą możliwość i nie walczyliśmy razem, aczkolwiek kilka gier zagraliśmy, że robiliśmy tą walkę. Natomiast moje dzieci bardziej wolą jakby iść indywidualnie i preferują granie dla siebie, a nie przeciw komuś.
Jaki jest Karak? Na początku powiedziałem, że nie wiem, czy to jest fajna gra, chociaż trochę odpowiedziałem na to pytanie, bo gdybym nie była to fajna gra, to bym po prostu nie grał z nią z dzieciakami, mimo że one bardzo chciały. Mam kilka takich gier, które po prostu grałem one sobie samodzielnie. Bardzo przyjemnie mi się gra z dziećmi, bardzo mi się podoba ta, ten poziom emocji, prostota tej gry, jasne zasady. Robisz tam cztery rzeczy na krzyż, szybko to się, szybko to się tłumaczy, a gra jest bardzo wciągająca. Różnice punktowe też bardzo często były bardzo bliskie, więc te emocje tam się tutaj bardzo mocno i fajnie pojawiały. No i faktycznie muszę przyznać, że kurczę, no bardzo Wam polecę ten Karak, jeżeli macie młodych, yy, młodych graczy. Yy, owszem, jest to gra, która ten los, te kostki gdzieś ma, ale naprawdę po tych, już powiem dziesięciu, bo to nie jest nawet naście gier, to jest dziesiątki gier. Mój syn jednego dnia zagraliśmy to chyba pięć razy i, i graliśmy w dwie osoby, i w trzy, i w cztery i wszystkim się to w sumie podobało. I przychodzą do nich koledzy i grałem w tego Karaka, więc oni jakby sami już wciągają nowe osoby. To ten los, muszę przyznać, po tych kilkudziesięciu partiach w ogóle jakby nie czuję, że faktycznie ma ogromny wpływ na to, jak ten, ten tytuł, jak ta gra się skończy. Że ktoś, kto lepiej rzuca, automatycznie wygrywa. Jakoś tak to nie wygląda, jakoś to się fajnie rozkłada. Jeżeli chcecie większą, większą regrywalność, polecam zagrać w Karak Regent. Mówię, moje dzieci jeszcze nie są gotowe na, na nagranie z tym scenariuszem, natomiast dodatkowe postacie, dodatkowe kafelki tylko poszerzają możliwości, możliwości tej gry podstawowej. Także ode mnie jest to duża polecajka. Nie dziwię się, że, że Karak jest w topce, wskazywany jako topka gier dla dzieci. Fajna, niekooperacyjna gra dla najmłodszych. Bardzo polecam. Dzięki i do zobaczenia.